Witajcie widzowie, to jest taki szybki content, żeby coś było. To już nagrywam o 9:00, nie wiem, kiedy uda mi się to uploadować, może do 10:00 uda mi się zorganizować premierę. Cieszę się, że przyszliście, jeżeli to oglądacie już teraz, bo to wtedy no wszystko się udało. No, zapraszam. A ja tymczasem nagram jeszcze zakończenie. Halo? Dobry dzień. Clap your hands if you... Coś tam, tam. Właśnie, kurde, ten krecik był taki fajny. <clears throat> Niepotrzebnie zmieniłem wątek. Może ja zacznę jeszcze raz, ale już tutaj tego to zaczynam jeszcze raz. Drodzy widzowie, możliwe, że wam również pokazywały się na TikTokach albo shortach filmiki z jedzeniem. Otóż tutaj taki youtuber, którego też już od lat obserwuję, on zawsze takie anomalie zbiera i w sumie, no tak zawsze go podglądam i patrzę, czy coś nie zrobi z tego, ale te anomalie są tak beznadziejne zazwyczaj, że no nie ma co, nie? Tutaj mogę wam pokazać, co jest. No tu jakieś coś przelatuje. No to takich to pełno jest. No tu pan sfilmował kolegę, jak sika w jakiejś patriotycznej bluzie. O, to takie coś. No to jest ten nasz youtuber, kolega amerykański i tak jak go widzę, tak się chciałem zapytać, czy pan czasem popala? Ja nie. A tymczasem koło jego lewej łydki stoi taki 80-centymetrowy bąk na pewno. No.
Are you guys ready? Well, let's go.
Let's go, baby.
For the past few months, and even though now
No takie coś latało gdzieś. O, to. To jest taki oh my god, oh my god jeden. O.
Oh my God, what is that?
Tu taki oh my godcik mały lata. To w ogóle nic nie jest.
Acabamos de ver un fenómeno en el cielo y no sabemos qué es. ¿OVNIs?
No to może być kosmici, tak. No jak tyle ludzi się patrzy, to może rzeczywiście to było coś. No to wygląda jak te rakiety Elona Muska. Patrzcie, jakie fajne.
in the distance, and sometimes some sort of anomaly that we can't even begin to explain. But we almost never get to see anything up close. However, in the past few
No o, właśnie to lata gdzieś. Podobno w wielu miejscach to widziano, ale czy to jest UFO, czy to jest jakiś śmigiełek, nie widać, chociaż tak coś patrzy, czy tak nie widać. Wiecie, na krawędzi 4 albo 6 śmigiełek przymontowanych. Ale nie tak, że wystają, nie?
On May 25th, 2024, several people in the capital of Iran saw what
25 maja, patrzcie, w stolicy Iranu. To chyba nie to.
city. The object was supposedly seen by several people all over Tehran.
To.
Tu ten pan mówi, że ten zoom chyba nienaturalnie wyglądał.
What appears to be a green luminous object can be seen in the distance. Whatever this thing is, it was out.
A to chyba tylko w Iranie latało.
Whatever this thing is, it was apparently caught from different angles all over Tehran, and it seemed there. It was also seen by a woman who was petting her cat and recording a video for social media. Check this out.
نازه، وایسا عکستون اونجا رو. ارگان چیه؟
Słyszeliście, ona powiedziała, ja pię... 3 na 2.
ارگان چیه؟ اونورم سفینه است؟
The same luminous object can be seen, but this time hovering in the distance. Whatever this thing is, it caught the attention of the entire internet.
No właśnie, patrzcie, komentarze pan od razu znalazł, więc nie trzeba patrzeć. To jest najbardziej fejkowe, jakie kiedykolwiek widziałem w moim życiu całym.
Some believe that the videos are fake or CGI.
No, moim zdaniem ten film wygląda autentycznie, tylko czy ten obiekt jest jakiś kosmiczny, bo to można dzisiaj chyba coś takiego już zrobić, nie? Tylko ukryć jakoś śmigiełka dobrze. Tak, ten pisze, że widział ten obiekt już z tylu różnych perspektyw nagrany na TikToku. Ten drugi pisze, że też jest wiele filmów od wielu ludzi i to jest chyba dowód, przypuszczam. No dowód, że coś latało tak, ale że to jest UFO, nie jest dowód, nie? Patrz, to są trzy teraz, widzicie? No rzeczywiście, ten sam obiekt, to jest dowód. To jest dowód, że to jest obiekt.
There were also others who left comments stating that this is
Najpierw krzyczałem pip, dopóki nie zobaczyłem prawie tuzina różnych filmów tego obiektu z różnych lokacji. Teraz nie jestem pewien, co myśleć. Projekt Blue Beam, Vibes. No, że zajeżdża projektem Blue Beam.
possibly Project Bluebeam or even a drone, which kind of makes sense.
Albo dron.
But I'm still not sure about this one, so I'm gonna leave it up to you.
Tak, ja też zostawiam tu. Leave your comment.
But when it comes to strange and unexplained sightings in the sky,
O Boże, nie. No tu bardzo dziwny wzorzec na niebie.
check this out.
Ten pan widzi tu domy, ja tu widzę jednoznacznie procesję. To jest podniebny orszak, proszę pana, który się zbliża.
If you look closely, it's
Jakby pan się wychował w Polsce, to by pan wiedział.
as if there's some sort of luminous pattern on the
Nie luminous pattern, tylko podniebny orszak, proszę pana.
clouds. Sunlight, seen anything even stranger.
Na niebiesko to wygląda even stranger. Jaki szok.
Cada vez se va alejando más.
Patrzcie.
Ay.
Następna reklamówka. Dobra, patrz.
No sé qué hacer.
Nie wiem, no bo dobra, jedziemy. O, tu macie zoom.
This is what
No i to cały teraz takie, no dobra. Kogoś prześcieradło lata. Ha, ha, ha. Może anioł, mentor czy dementor od Harry Pottera. A to już kiedyś, pamiętacie, latał taki dementor.
you go back home, eyes at food.
A, właśnie. No i patrzcie, i teraz będzie o tych owocach.
You pick the most delicious one. You go back home and do what anyone would do, and you prepare the watermelon for breakfast. And this is when you realize that there's something wrong with the watermelon.
Kupujesz sobie arbuza i to jest moment, w którym zauważasz, że coś jest nie tak z arbuzem.
It doesn't look, taste, or feel like food.
Nie wygląda, nie czuje się, ani nie smakuje jak jedzenie. No i patrz, jak to się wygina. I tu będzie najpierw arbuz.
So trying to understand what's going on, you go back to the supermarket, you get another one, and the same thing happens. Creepy, isn't it? Kinda sounds like something coming out of a horror movie. But what if I told you that for some mysterious
On mówi, że to wygląda jak z filmu horror. No ja tak nie za bardzo wiem. Musiałbym teraz wziąć kawałek arbuza i też go zacząć wyginać i zobaczyć, jak on się zachowuje, nie? Ale rzeczywiście czasami te arbuzy bywały dziwne. Ja pamiętam, słuchajcie, jeszcze kiedyś jak w Niemczech byłem, pewnego roku pojawiły się żółte arbuzy normalnie. One były w środku żółte. Nie wiem, czy powinienem to mówić, ale ja kupiłem sobie takiego, żeby spróbować i pamiętam, że normalnie on ze mnie wyleciał tak jak wszedł, nie? Normalnie tylko pogryziony. Nic się z nim jakby nie stało, widać było ewidentnie, nie? Nieważne, zapomnijcie to. To samo zresztą z kukurydzą, zobaczcie. Ta kukurydza, która jest genetycznie modyfikowana, nie wiem, czy patrzycie czasami na te odchody swoje, ale <clears throat> wydaje mi się, że ona pozostaje niestrawiona. I to by było logiczne, bo zobaczcie, to jest tak, że tam jest coś genetycznie zmodyfikowane, że taki był robaczek, który się wwiercał w jedno ziarenko kukurydzy i później tam uszkadzał całą kolbę. I zmodyfikowano jakoś tam podobno jakieś geny skorpiona, użyto coś, że on tam nie wchodzi. A jeżeli on tam nie wchodzi, no znaczy ja myślę, że gdyby on przyszedł tam i zobaczył, że może się najeść, tak jak dotychczas, to by tam sobie wszedł. On tam po prostu nie wchodzi, bo on nie może się najeść tym, co tam jest. Rozumiecie? Jakby...
trending on social media of something like this happening in the United States?
So I got this watermelon and I like to rinse my watermelon before I cut it, and
No to może wyglądać dziwnie, ale to tak chyba można zrobić, jak się obleje wrzątkiem albo się jakąś parą popryska na takiego arbuza, bo to chyba w pomidorach tak się przecież ściąga skórkę, nie? Więc możliwe, że ta pani po prostu dla fejku oblała go jakimś wrzątkiem, albo on leżał gdzieś koło jakiejś pary,
In this particular video posted just a couple of days ago by Gabriela Nails Makeup, we can see what looks like the skin of a watermelon peeling off.
albo koło jakiegoś grzejnika.
Like, does anybody has problems with their watermelon like this?
After posting the video to TikTok, it amassed millions of views and loads of people were asking the same question.
To ktoś pisze, ok, ja będę miał niedługo 58 lat i nigdy w moim życiu nie widziałem, żeby coś takiego było z arbuzem. Co się dzieje z naszą żywnością? Wow, tu 47. Dorastałem na farmie, na gospodarstwie, w społeczności wiejskiej. Nieraz widziałem coś takiego, żeby się działo. Wow.
While some believe that the watermelon is possibly fake or genetically modified,
Wygląda pomalowany, to nie jest prawdziwy watermelon. Inni mówią, że to dlatego, że był zamrożony w jakimś punkcie. Aha, że po zamrożeniu watermelon się da ściągnąć skórkę.
which kind of makes sense and it could be the case, but even if it is, it doesn't stop there.
No tu następny crazy, oh my god, oh my god. No ja bym powiedział, że to może się rozpoczął proces fermentacji, po prostu dwutlenek węgla się wydziela, że on za długo leży. Wiecie, może jakieś środki są w nim, które powodują, że on długo wygląda na świeży, a jednak proces fermentacji się rozpoczął, bo to drożdże może zaczęły jednak działać.
It sounds like a goat is dying.
Mówię, że to nie jest jak arbuz. Nie wiem, co tutaj jest nie jak arbuz. To wszystko wygląda jak fake albo jakaś gumowata żywność. No i nikt nie ma wytłumaczenia. No ja też nic nie będę nawet szukał wytłumaczenia, bo to nie wiem na razie, czy to jest... Wiecie, tak na razie to pokazuję, jak nic konkretnego wyjaśnić na razie nie potrafię, ale jak się coś dowiem, to dopowiem.
Instance is a video that was uploaded by Kiva on TikTok. Check this out.
So I cut watermelon for my kids, and they're all
No i że pocięła arbuza dla swoich dzieci.
bringing it right back, saying they don't like the texture. And I've seen enough videos of people posting rubbery watermelon. I can't believe I got one. I got a
Mówi, że widziała wiele filmów o takich gumowatych arbuzach, a teraz chyba sama dostała takiego. No nie wiem, macie teraz arbuza, to zobaczcie, czy to tak, nie wiem. No nie mam teraz arbuza, żeby sprawdzić, czy to jest jakieś ekstraordynarne, co ona tam robi.
rubbery watermelon. The texture is so weird. Like, you got to bend it
Ale on rzeczywiście taki kruchy, pamiętam, jak się taki ten łuk tej skórki tak wyprostowywało, to on tak pękał fajnie, tak zawsze pamiętam.
so far before it will break. <sighs> With the prices, this is like an $8 watermelon. They're not going to eat it. They won't eat it. They think it tastes, the texture, it's rubber.
Strange, isn't it? But here's where things get even stranger.
No to wszystko fajne, nie? Ale zobaczcie, gościu wyrzuci zaraz na tydzień chyba.
Deeper I went on the
Uważajcie, bo się można zżygać trochę, jak to wygląda. Pa.
it got. I came across videos of watermelons that supposedly look like plastic.
To naprawdę wygląda niefajnie, powiem wam.
I also came across videos like this one.
Chociaż to mogą być jakieś takie błonki, jak są w pomarańczach się zaczęły robić. Może oni krzyżują je z pomarańczami, wiecie?
Check this out.
Hey y'all, I threw this watermelon out over a week ago.
No pan mówi, że wyrzucił tego arbuza około tygodnia temu.
It smelled really good. Bought it from, cut it open, and it was like plastic. Tasting it was absolutely horrible. I didn't really <laughs> know what to do with it, so I threw it
Mówił, że rozciął to i to było jak plastik i pachniało jak z horroru. Nie wiedział, co z tym zrobić i wyrzucił.
outside. This is a week later.
Poczekajcie, może tu jest przecież... No jestem głupi, że od początku.
It looks like mud.
No ktoś tutaj napisał, że jak one nie są chyba dojrzałe, że gdy one nie są dojrzałe, to takie są.
Now I did search for an explanation to why this is happening, and what I found was an internet user stating,
To zostało wytłumaczone, jeden pisze. Gdy nie są one dojrzałe, praktycznie wszystkie warzywa i owoce i magazynowane niepoprawnie, niewłaściwie, a później wsadzone do lodówek czy chłodziarek w sklepach. Tak, dobre tłumaczenie, podnosi. To podnosi owoce.
watermelons look like this after staying for a week in the sun. Creepy, isn't
No, że tydzień w słońcu to rzeczywiście to dziwnie wygląda. O ile ten pan nie kłamie, nie? Ale w ogóle ta tekstura rzeczywiście jest dziwna. No melon jest taki, no nie tak wygląda, stary. Może oni robią już jakieś eksperymenty ze sztucznym mięsem, w melonach będą hodować. Sobie zmienią tylko smak na jakąś wołowinę i będziesz jadł. Pa. No to awokado to już troszkę dziwnie wygląda, nie? Zobaczcie. No awokado to jeszcze pamiętam. Kiedyś jadałem.
melons? There's been loads of videos of other types of food, such as avocados, chicken, and others, that kind of look like they're fake. Check this out.
Na tego banana czekałem, bo tego banana to widziałem też już na TikToku gdzieś.
So my mother was showing me that she opened the banana, that she thinks that these are not real bananas in the supermarket. But when she opens it and she breaks it in half, it gets very tough and doesn't really break. And when it pulls, it's like it's glue.
To normalnie wiem, że banan to jak ręką trzęśniesz, to on się potrafi złamać i spaść, nie?
It's very tight and doughy. I've never ever seen a banana like that. I don't know if it's just our banana or if it's this brand, but at the end of the day, it looks
Ja sam pamiętam przypadki, że sobie obrałem banana, tak trzymałem 1/3 w ręku, w skórce jeszcze i zrobiłem gwałtowny ruch ręką i on się złamał i spadł, nie?
very, very fake.
First of all, look at
No i to też jest strange, to już wiedziałem. Zobaczcie, co ona z tą rybą będzie robić. No i koniec będzie dziwny chyba. No nie wiem, no ja dawno nie smażyłem ryby, ale nie wiem, może to są jakieś propsy, wiecie, do filmów czy coś. Może to naprawdę nie jest jedzenie ze sklepu, tylko jakieś dziwne podróby do filmów czy do czegoś, do robienia zdjęć reklamowych i oni sobie robią z nas jaja, ale nie wiem, piszcie w komentarzach.
Regular fish. But look,
Look at the texture.
My finger makes an indent like a sponge, and then I did this.
Squeeze.
Squeeze, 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 squeeze. I squeeze it as hard as I could, and look, it gets smaller and smaller and smaller.
Looks like a wet napkin.
Fall apart at all.
No i teraz patrzcie, czy to jest normalne dla mięsa rybnego, czy to jest jakaś ściema. Może to jest film cofnięty też, ale uwaga, patrzcie na to.
And then watch this.
Absorbed the water and went back to original shape.
I ran it under some water.
Nabrał wody i wrócił do oryginalnej formy.
And it reabsorbed everything, and it's back to normal. That's not.
I gave my daughter a bowl of blueberries. I take what's left in her little bowl
Ona mówi, że dała swojej córce miskę jagód. No widzicie na dole napisane.
and I put it down the drain for the garbage disposal.
I wylewam to do kanalizacji, do wywozu śmieci.
And I push the button, it's doing its thing, but there's a clanking and it sounds like something's stuck. So
No mówi, że usłyszała jakiś dziwny dźwięk i jakby się zatrzymało. Oni chyba mają te młynki czy coś, nie?
I go in the drain and there's a blueberry that's not breaking apart. It's not. I pick it up and why is there a rubber blueberry in my toddler's snack? If you can
Snack? A się pyta, czemu jest gumowa borówka, gumowa. Przed chwilą mówiła o jagodach, no ale chyba chodzi o amerykańskie borówki. No w snacku mojego dziecka.
see it that well.
Jeszcze niemowlaka, patrzcie.
Glistening, it's silicone. It's a silicone blueberry.
A to jest przecięte na pół, czy co? Ja nie skumałem.
Well, in my toddler's snack. There, you
Patrzcie, bo to jest pęknięte jakby, nie? Widzieliście? O, widać pęknięcie. To co, to są dwie połówki, myślicie?
can see it that well.
No to wygląda jak rozcięte.
Glistening, it's silicone. It's a silicone blueberry.
To jest silikonowa, stary.
The deeper I went into this topic, the creepier it got.
No jeżeli to jest prawda, nie? No to widzicie już, jak teraz się ta prywatyzacja państwa zrobiła, że po prostu koncerny są absolutnie bezkarne, po prostu kpią totalnie z konsumentów, nie? Totalna kpina to już jest. Stary, jakieś gąbki będziemy jeść, kumacie?
Before buying it. And what she
No to jest dziwne, tu magnesik się przyczepia.
Nie wiem, patrzyłem na to, czy jest na to jakieś wytłumaczenie. Patrzcie, taki kawałek 10 dolków kosztuje. Z prawie 5 dych, nie? Czy coś. I to nie jest żadne bio chyba. No magnes to jest. Magnes się przyczepia. Sprawdzałem, widziałem już nawet pan odwraca do góry nogami i też się będzie trzymał. A wiecie co, te tipsy po prostu.
Put a magnet
Tak sobie jeszcze myślę, te kobiety najczęściej nie robią w życiu nic poza obsługą komórki.
that I got from here into the chicken.
Akurat do obsługi komórki te tipsy są dosyć uciążliwe, nie? Ale nie, nie, po prostu będą se to robić, kurde, po prostu.
Try.
Jak można było wprowadzać równouprawnienie, stary?
Pierś kurczaka. Look at that.
Jak? Wyobrażasz sobie, żebyś chodził z takimi pazurami?
Not bone.
Gdziekolwiek, stary? Przy odpalaniu samochodu, już przy otwieraniu drzwi do samochodu by ci się wszystkie cztery połamały. Kumasz?
Raquel Martinez sticks a magnet into a chicken breast and the unthinkable happens. It actually sticks. While some believe that there's possibly some form of metal in the chicken, others state that it's just suction from the water and the plastic, which could be the case.
Mówią, że to jest po prostu przez tą wodę, wilgoć to się po prostu przyssało. Może być.
But here's the thing. Millions of people are already eating fake food in China and many other places.
Patrzcie, pan tutaj mówi, że to może być, że to był tam fake, że to się przykleja, ale mimo wszystko w Chinach ludzie normalnie jedzą fejkowe jedzenie, patrzcie, i to nam chyba grozi. Ja nie pokazuję tego dlatego, że patrzcie, co oni w Chinach jedzą, tylko że jak tu już tam się zaczyna, to wszystko do nas rok, półtora przychodzi. Prawdopodobnie już ktoś podpisuje umowy, żeby sprowadzać jakieś takie gąbki. Właśnie policja w Finlandii prowadzi śledztwo w sprawie jakiegoś fake foodu, fake food worker dokument.
This, for instance, is a video of how they make fake eggs and meat.
To jest film, jak robią sztuczne jajka i mięso będzie.
So I guess that the question that the entire internet is asking themselves right now is, are we eating fake food? Or is there something else going on here? I want to know your thoughts. Have you ever seen anything like this? And do you think that it's possibly fake, or is there a plausible explanation for it? Located in Western Canada, the Rocky Mountains are considered one of the most breathtaking natural wonders.
<clears throat> No to było wszystko o jedzeniu, moi drodzy, no ale jak chcecie, to możemy jeszcze przejrzeć, no bo to jest niecała połowa jeszcze. No a to jest to zakończenie, które nagrywam o 9:02. Nie zdążę więcej, sorry ziomki. Niedługo fajny content, co Niemcy gadają. Będzie trochę Wolfa i trochę tego, pamiętacie, taki Homm. Jak nie wiecie, to sprawdźcie, tutaj wkleję wam link w przyjętym komentarzu. Ja też nie pamiętam, jak miał na imię, ale on gada takie konkreciki ciekawe, tak troszeczkę, no, straszą nas. Wy to lubicie, bo wiem. Także to na razie tyle, daj łapkę w górę, subskrybuj i do zoo.